Jesteśmy na kamieniach. Teraz wam pokażę poranny Qi Gong, który już kiedyś was, kiedyś was już uczyłam tego. Akurat pada deszcz. Więc bierzemy, wdychamy przez nos, wydychamy przez usta głośno. Kochani, to są takie podstawy Qi Gong. Tutaj może zrobię jeszcze wyżej, żebyście widzieli, jak to jest ładnie. Ja jestem w piżamie oczywiście, bo dopiero niedawno wstałam, ale jak chcecie, to ćwiczcie ze mną.
Ja sobie chodzę właśnie boso, bo jest naprawdę y, to rano sobie właśnie chodzić boso. Tam mamy bardzo y, przy, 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 y, dwa orły tutaj. To wielkie drzewo. To tutaj. To. A przed chwilą był, jak się nazywa ten? Sokół, o, sokół był. I on tutaj pilnuje. Także poleciał właśnie. Jest fajnie zrobić właśnie takie oddychanie na zewnątrz. Bose nogi. Wiecie, że nie, nie myślcie o jakimś przeziębieniu się, tylko zimno może być, ale ważne, żeby było połączenie z, po, y, z ziemią i łączycie się z niebem. Łączycie się z niebem. Dzisiaj u nas jest zachmurzone niebo. Przed chwilą trochę padało. I ważne, żeby, żeby to zrobić rano po przebudzeniu, po afirmacjach, po wszystkich rzeczach, które już zrobiliście. Wyjdźcie na dwór, zróbcie takie ćwiczenia. To doda wam energii i roz, ym, rozciągnie aurę jakby. Jeszcze wam pokażę, słuchajcie, jak to wszystko wygląda tutaj później. Ron robi jakieś szejki teraz. A ja zawsze rano właśnie robię afirmacje, robię jakieś ćwiczenie. Także dopiero wstaliśmy niedawno. Ja spałam w takim wielkim łożu, słuchajcie, na, na trzy osoby chyba. W pięknej sypialni. Spokój, cisza, piękna energia. Tu jest w ogóle, Sadaya ma energię istoty w ogóle. To nie jest resort, to jest istota. My jesteśmy tu sami z właścicielem, z właścicielami, bo oni oboje są właścicielami. Tutaj kompost robią. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu mają kompost. Wszystko jest ekologiczne tutaj. Normalnie wszystko, co robią, jest z prawami natury. Robią, e, jeszcze wam pokażę taki szklany, szklana butla. Aha, teraz się zamknęła. Muszę się otworzyć tu. Okej. Teraz. Was it closed?
No, just you have to really.
No? Ah, okay. I wanna show this one. Yes. Co widzicie? Oh my gosh, this is so funny. I've never seen this on the water. Co widzicie? Dajcie znać w komentarzach. Na razie.